Witajcie, kochani. Dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić pewnymi cytatami, które kilka dni temu pojawiły się w mojej przestrzeni. Zacznę jednak od tego, że ja robię to bardzo rzadko, to znaczy rzadko kogoś cytuję i przekazuję to dalej, a jeżeli już to robię, to w momencie, kiedy jest to spójne z moimi doświadczeniami tutaj na tym planie materii, które były też trampoliną do tych głębszych wymiarów, głębszych warstw, właśnie tego mojego doświadczenia wielozmysłowego, wielowymiarowego. Więc jeżeli występuje spójność, jest w tym, nie chciałabym użyć słowa rezonans, ale jest to ta sama częstotliwość, to jest chyba właściwsze słowo. I to się czuje po prostu sercem, to się wie, to wtedy mogę kogoś zacytować, czy to robię, ale tak jak mówię, zdarza się to też rzadko, a drugim powodem jest to, dlaczego rzadko, dlatego że ja otrzymuję wiedzę, informację taką, jaką potrzebuję na dany moment, to przychodzi po prostu samo, bo przestrzeń Stwórca wie, kiedy, w jakim momencie jesteśmy gotowi, czy to jakieś tam ziarenko pewnej wiedzy, żeby dalej rozkwitało, jest nam potrzebne. I właśnie z tego powodu też jak gdyby, ponieważ a wiemy, że każdy z nas ma całą wiedzę, tą samą wiedzę każdy z nas ma, nikt nie jest jak gdyby odosobniony od tego, oddzielony. Każdy ją ma, tylko ta nasza wibracja musi być spójna z przestrzenią Żeby to do nas podpływało, spływało, to się staje dla nas odczuwalne, czy też u mnie jest tak, że ta energia oprócz tego, że ją czuję, to też widzę na przykład tę energię, widzę obrazy, jest to na tak zwanej jawie, czy w tak zwanym śnie. To jeżeli chodzi o mnie, to nie ma znaczenia, tak? Czy tak, czy tak, bo to cały czas jak gdyby jest. Ale ponieważ właśnie tak tego doświadczam, więc no tych cytatów jak gdyby nie powielam dalej, tak? Chyba że mówię, jest to spójne z tymi moimi doświadczeniami wielowymiarowymi. I teraz to jest jedna rzecz jeszcze, zanim je przeczytam. Druga rzecz, bo myślę, że to wszystko jest wartością i dla tych z Was, którzy są po prostu też gotowi właśnie na to, żeby to usłyszeć, czy żeby zasiać no, ziarenko, tak, żeby we właściwym momencie mogło ono wzrastać. Więc to jeszcze zanim te cytaty przeczytam, ale kolejną rzeczą to jeszcze jest to, chciałam Wam powiedzieć, ponieważ jest to cytat świętego Augustyna, Augustyna z Hippony, i z tego, co przeczytałam, był to święty Kościoła katolickiego i Cerkwi prawosławnej. I tutaj się właśnie przy tym też zatrzymam, że słuchajcie, w moim doświadczeniu jest tak, że oczywiście, znaczy może nie oczywiście, ale nie było, znaczy było tak, że jak gdyby wiecie, ja uważałam, że ktoś na przykład jest taki czy taki, w sensie, nie wiem, czy jest przykładowo księdzem, czy nie jest księdzem, czy jest na przykład z takiego kraju, czy z takiego kraju, to było tak w moim doświadczeniu, że gdzieś to rozgraniczałam i był ten podział, że inaczej postrzegałam niż postrzegam to teraz. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że tak jak mówię, są to święci, znaczy święci, święty Augustyn z Hippony Jak gdyby był przypisany, że tak powiem, właśnie do tego kościoła katolickiego i prawosławnego, ale nie ma to jak gdyby znaczenia, kto kim jest, czy kim był, czy jak wyglądało jego życie, co w tym życiu robił, bo my wszyscy różne rzeczy doświadczyliśmy i doświadczamy w różnych wymiarach, w różnych naszych odsłonach, przejawieniach Stwórcy, więc ważne jest to, kim się stajemy, czym się stajemy, tak? Więc tutaj mam nadzieję, że to jak gdyby już wiecie i czujecie, że to jak gdyby nie ma znaczenia i nie ma też, znaczy w moim doświadczeniu jest tak, że wiecie, ja już od długiego czasu, nie wiem, ale już no długo, kilka ostatnich lat, nie zagłębiam się na przykład to, co przychodzi do mnie z przestrzeni w momencie, kiedy gdzieś tam słucham, czytam, czy napotykam, tak, w różnej formie i czuję, że mam w coś wejść albo mam wejść tylko powierzchniowo, bo jest mi to do czegoś potrzebne, bo to będzie, czy jest moją trampoliną i mam z tego, na tym się tylko odbić, tylko jak gdyby zaznajomić, ale powierzchownie, aby móc iść dalej, aby się przy tym nie zatrzymywać. Więc dlatego takie krótkie informacje o tym, że te cytaty, kogo są i że był to święty i tak dalej. I ja się nie wgłębiam w to, co, jak, dlaczego, kim był. Ważne są słowa i to, co one niosą, tak? I ta spójność z tymi, tak jak mówiłam, tymi moimi doświadczeniami wielowymiarowymi. I to się właśnie tyczy nie tylko tych cytatów, ale to się tyczy wszystkiego, że to, co mówiłam wcześniej, ponieważ otrzymuję z przestrzeni, otrzymuję, to znaczy staje się mi to po prostu już dostępne, tak? Kiedy jest ta spójność, jest ta czysta, taka prawdziwa wibracja miłości, to po prostu się przed nami eksponuję, tak? I co jeszcze? Bo słuchajcie, się tak zamotałam, bo ja tak to już może jak ktoś tam odsłuchał inne filmiki, to chyba już <laughs> wie, że tak mam. Ponieważ też w trakcie mówienia te przekazy przeze mnie przechodzą, więc to płynie jak gdyby też z umysłu po części, ale jest to to, co płynie przeze mnie. Jestem tym naczyniem i to mam wypowiedzieć, czy tą kwestię poruszyć. I dlatego też tak te skoki jak gdyby w moim mówieniu i taka wydawałoby się niespójność jest, ale kto z Was już czuje i w jakim stopniu czuje, na jakich warstwach się porusza, sobie przeskakuje, to odczyta w cudzysłowie dla siebie to, co z tego przekazu, to co przekazuje, tak, tą wartość. No dobra, bo możemy do rzeczy i te cytaty w końcu. Doszłam, że tak powiem, prawie do brzegu. Więc pierwszy cytat. Gdzie Bóg jest na pierwszym miejscu, tam wszystko jest na swoim miejscu. I chodzą ludzie podziwiać szczyty gór i wzdęte fale morza, i szerokie nurty rzek, i przestwór oceanu, i kręgi gwiezdne, a siebie zaniedbują. Dajcie mi modlące się matki, a uratuję świat. Boże, daj mi siłę, abym mógł zrobić wszystko, czego ode mnie żądasz, a potem żądaj ode mnie, czego chcesz. Ziemia jest Twoim okrętem, nie siedzibą. Pokora i wstyd po uczynionym grzechu daleko są milsze Bogu niż pycha po spełnieniu dobrego uczynku. Ten, który cię stworzył, wie również, co ma z tobą zrobić. Idziemy do Boga nie drogą, lecz miłością. Miłość porusza się na dwóch nogach. Jedną z nich jest miłość do Boga, drugą do ludzi. Rób wszystko, żebyś nie kuśtykał, ale biegnij na obu aż do samego Boga.
Chcesz mieć radość wieczną? Złącz się z tym, który jest wieczny. W wieczności Bożej istnieje tylko jedno – trwanie. W czasie istnieje tylko jedno – przemijanie. Człowiek jest tęsknotą Boga, jest celem Jego miłości. Wiara to wierzyć w to, czego jeszcze nie widzisz. Nagrodą tej wiary jest widzieć to, w co wierzysz. Nie ma takiego człowieka, który by nie kochał, ale cała rzecz w tym, co kocha. Istnieją dwa rodzaje jałmużny: dawanie i przebaczanie. Dawanie tego, co dobrego zdobyłeś, i przebaczanie tego, co wycierpiałeś. Kto kocha siebie, a nie Boga, nie kocha siebie. Kto natomiast kocha Boga, a nie siebie, siebie kocha. Gdy miłość kimś zawładnie, to przemienia go w to, co miłuje. Bóg jest bliżej nas niż my siebie samych. O tyle stajesz się z dnia na dzień piękniejszy, o ile wzrasta w tobie miłość, bo miłość jest ozdobą duszy, jest jej pięknem. Jeśli mówisz, mów z miłości. Jeśli upominasz, upominaj z miłości. Jeśli przebaczasz, przebaczaj z miłości. Początkiem dobrych czynów jest wyznanie złych. Tam, gdzie jest miłość, nie ma cierpienia, a jeśli nawet jest, to samo staje się przedmiotem miłości. Pracuj tak, jakby wszystko zależało od ciebie, ale ufaj tak, jakby wszystko zależało od Boga. Bóg miłuje nas takimi, jakimi będziemy, a nie takimi, jakimi jesteśmy. Człowieku, naucz się tańczyć, bo inaczej aniołowie w niebie nie będą wiedzieć, co z tobą zrobić. Kochani, z miłością, pięknego dnia. Kocham was, pa.